Mm, cześć i czołem, dobry człowieku, siadaj, dosiądź się do mnie, miły człowieku, dobrze dzisiaj wyglądasz. To będzie piękny dzień, prawda? Pozytywne emocje, słuchajcie. Yy, wirusy. Wirusy są wszędzie, są wielkie, to są gigantyczne wirusy zwane jumbofagami. Jumbo są i są wszędzie i są ciekawe i nawet mogą nam w biotechnologię wskoczyć. Ponadto gaz galaktyczny ma takie fale i nie wiadomo dlaczego, ale układa się w takie sinusoidalne fale. Ciekawa w ogóle sprawa. A na koniec y, trzmiele, które już wiemy, że są inteligentne, bo ja wam o inteligencji owadów od czasu do czasu donoszę, ale nie przypuszczałem, że są aż takie bystre. Y, na końcu wam opowiem o bystrości trzmieli. Siadamy i czytamy naturę. Bierzemy się za przegląd świata wirusów. Wirusy kojarzymy głównie z chorobami. To zrozumiałe? Troszeczkę tak samo jak bakterie kojarzymy głównie z chorobami. Tymczasem cały świat opleciony jest siecią mikroorganizmów i wirusów, które nie zawsze wiążą się z jakimiś konkretnymi chorobami. W tym wypadku będziemy przyglądać się tylko i wyłącznie bakteriofagom, czyli wirusom wnikającym do bakterii, rozmnażających się w bakteriach, zwanym potocznie fagom. Bakteriofagi, czyli fagi. W dodatku nie byle jakim, huge phages, czyli gigantyczne fagi. W jakim sensie? Pod względem wielkości genomu. Wiecie, wirus tak naprawdę, żeby był wirusem. Co to właściwie jest wirus? To jest troszeczkę kodu genetycznego zamkniętego w kapsułce. I tyle. To jest taki, taka minimalna wersja wirusa. I on musi posiadać tylko tyle kodu genetycznego, żeby umiał podpiąć się pod jakąś komórkę, mieć kilka genów pozwalających mu się rozmnożyć, czyli zrobić swoją własną kopię, ale głównie korzystając z tej komórki gospodarza i tyle. I już to już jest wirus w tym momencie. Czasami to jest kilka genów, kilka tysięcy tych literek zwanych nukleotydami. Tymczasem te mają po kilkaset tysięcy. Oni tutaj mówią, że wszystko powyżej dwustu tysięcy par zasad, czyli dwustu tysięcy literek alfabetu genetycznego, nazywano jumbofagi. Jumbo od słonia, nie, Dumbo był słoń, od jumbo po prostu olbrzymi, zwany też megafagami, oni je ogólnie wszystkie nazywają huge, ale ich pomysłowość wcale się na tym nie zakończyła. Ok, czyli badamy i teraz jaką metodą? Moją ulubioną metodą, która jest, to jest genialna metoda poznawania świata biologicznego, zwana metagenomiką. Ja już wam troszeczkę mówiłem tu i ówdzie o metagenomice, ale dla tych, którzy zaspali. Metagenomika polega na tym, że się bada genomy znalezione w jakimś środowisku, czyli mówiąc potocznie, bierzemy wiadro wody z jeziora, a tutaj badane były środowiska, słuchajcie, O, kolorowy obrazek na zagajenie. Patrzcie na kolorowy obrazek, a ja wam opowiem troszeczkę, co na nim jest. Tu mamy drzewo tych wirusów, które znaleziono, drzewo filogenetyczne, ale na zewnątrz, tam gdzie mamy ten taki pierścień ekosystem, tam mamy typ ekosystemu, w którym znaleziono danego faga. Jakie to są środowiska? Człowiek lub inne zwierzę, czyli gdzieś z powierzchni ciała zwierzęcia lub człowieka, z odchodów pobierane jakieś tam próbki. Potem mamy biotechnology, czyli próbki pobierane z laboratoriów biotechnologicznych. Tam mamy jakieś eksperymenty robione, a pobierzmy, co tam może coś się wyhodowało ciekawego. Room, pokoje swoje badacze normalnie posprawdzali, co u nich w pokojach na podłodze leży. Rzeka, jezioro, wody podziemne, morskie, gleba, jakieś solanki, gorące źródła, wszystko, wszystkie miejsca na ziemi, w którym przyszło do głowy, żeby pobrać próbkę. I co się robi? Metagenomika to jest taka metoda, że pobieramy jakąś próbkę materiału i wydobywamy z niego całe D N A, które tam znajdziemy. Jakby bez względu, nie, nie przejmujemy się organizmami. Jeżeli tam są organizmy, to mielimy je, rozpuszczamy otoczki tak, żeby nam zostało samo D N A. Czyli uzyskujemy taką próbkę D N A, które było w tym środowisku. No i tak, nie poznamy zwykle tą metodą, czym jest dokładnie ten organizm, bo ten organizm dostał, został dawno wytrawiony, ale w przypadku wirusa to i tak jest głównie ten materiał genetyczny. Więc w tym wypadku y, zostały zbadane y, takie próbki, kilkaset takich próbek i na tej podstawie zostało zidentyfikowanych kilkaset nowych wirusów. Um, trzysta, trzysta parędziesiąt zupełnie nowych, nieznanych wcześniej wirusów po prostu tą metodą, czyli została znaleziona jakaś sekwencja, zbadana, co to może być, a to, to, to na podstawie tego, co już wiemy o wirusach, to był pewnie jakiś wirus i mamy tego. Mamy tego całą masę, słuchajcie. To jest na takim przystojnym drzewku, które już przed chwilą widzieliście. Jeszcze zobaczcie sobie jeszcze raz na to drzewko. Pyk. Z lewej strony na dole mamy główne klady, czyli główne takie rodziny. To są takie grupy wirusów spokrewnionych ze sobą. Patrzcie na te nazwy. Ci to jednak mają fantazję. Kabirfagi, Mahafagi, Bigifagi, Dakhmfagi, Kyodai, Kemp. Co to, o co tu chodzi? To są, to są słowa na duży w różnych językach znanych autorom tego artykułu. Czyli ci mili ludzie siedli sobie, zidentyfikowali kilkanaście takich kladów, powiedzieli, jakby je jakoś sprytnie nazwać. Hmm, weźmy jakieś słowo oznaczające duży w jakimś ję- dziwnym języku, który znam. Więc ta grupka ludzi pofilozofowała sobie troszeczkę, jakieś tam sanskryckie nazwy na duży są. No dobra, no niech będzie. No i co z tego wszystkiego wynika? Uuu, panie, mnóstwo z tego wynika. Zawsze dobrze jest znać paręset więcej wirusów. Między innymi dlaczego? Bo to są, słuchajcie, wirusy atakujące bakterie. A co robi wirus? No on się włamuje do komórki, a my ludzie jesteśmy jako żywo bardzo zainteresowani tym, żeby umieć włamywać się do komórek bakteryjnych. I teraz jeżeli przewiniemy sobie film z rozwoju biotechnologii, to odkryjemy, że wszystkie w zasadzie metody inżynierii genetycznej znane ludzkości od tych pierwszych z lat siedemdziesiątych po te najnowsze jak CRISPR-Cas, są pochodzenia naturalnego, czyli my wykorzystaliśmy coś, co wymyśliło jakieś stworzenie. Są metody włamywania się do genomu pochodzące od wirusów, są pochodzące od bakterii. Ogólnie rzecz biorąc, nasza pomysłowość w tworzeniu biotechnologii głównie polega na tym, że podkradamy jakiś pomysł, który został gdzieś zastosowany przez jakieś stworzonko i adaptujemy go. Więc oni, oni zresztą wprost mają całą, słuchajcie, sekcję artykułu poświęconą CRISPR-Cas Mediated Interactions, czyli w całej tej próbce wirusów, które znaleziono, wybrano te, w których są geny istotne dla CRISPR-Cas. A wiecie, co to jest CRISPR-Cas? To jest ta obecnie najgorętsza metoda edycji genomu. Ona się wywodzi właśnie z oddziaływań mikroorganizmów. Bakterie miały taki system zapamiętywania sekwencji genetycznych i z tego się wywodzi ta metoda. Może słyszeliście, parę lat temu mieliśmy pierwsze dzieci modyfikowane genetycznie. To jest ogólnie rzecz biorąc, to jest absolutny, że tak powiem, szczyt współczesnej biotechnologii, metoda CRISPR-Cas i oni sięgają do wirusów, a nuż one tam mają coś, na co jeszcze nie wpadliśmy. I rzeczywiście już zostały znalezione, przypuszczalnie, teraz oni to dopiero będą badać, z dwa czy trzy wirusy, które wydają się posługiwać taką metodą włamywania się do genomu bakteryjnego a la CRISPR-Cas, ale oni piszą, tam u paru z tych fagów są takie metody, których my, znaczy nie wiemy, do czego te białka służą, nie wiemy, jaką to jest metodą robione, brakuje czegoś, co wydawało nam się konieczne, czyli nie jest wykluczone, że na podstawie tego artykułu zostaną stworzone nowe metody biotechnologiczne, bo słuchajcie, no wirusy miały parę miliardów lat, żeby nauczyć się włamywać do genomów. My się tym bawimy od czterdziestu lat i ogólnie rzecz biorąc jesteśmy na troszeczkę innej pozycji, więc korzystanie z tego, co powymyślały wirusy i bakterie przez te parę miliardów lat, powymyślały oczywiście, jest, że tak powiem, no to jest świetny pomysł. Zresztą później dopiero jak się przyjrzałem liście autorów tego artykułu, to zobaczyłem nazwisko więcej niż znaczące, które pokazało od razu, o co chodzi w tym badaniu. Patrzcie. Roald Amundsen, zdobywca bieguna południowego. Nie, nie o to. Ronald Amundsen, zbieżność przypadkowa. Chodziło mi o inną osobę. Jennifer Doudna. Aha, kto wie, ten wie. To jest jedna z głównych aktorek w powstawaniu metody CRISPR-Cas. Jennifer Doudna to jest, to jest właściwie no jedna z pierwszych osób, które umiejętnie wykorzystały metodę CRISPR-Cas do edycji genomu. Także słuchajcie, tego typu, i bardzo dobrze, że jest ta komunikacja. Ludzie od metagenomiki i wirusów są oczywiście w kontakcie z biotechnologami i bardzo dobrze, bo o to chodzi, żebyśmy się inspirowali wirusami. Świetne badanie, słuchajcie, świetna sprawa i to jest właśnie to. No, nie ma co ukrywać, że my te pomysły wszystkie podkradamy i to jest taka, taka wielka inicjatywa. Oni jeździli po całym świecie z tymi y, pobierakami, z dna oceanu wyławiali wirusy, bo a nuż, a nuż będziemy tym mordować złe bakterie albo będziemy poprawiać swój własny genom tymi właśnie jumbo wirusami.
A teraz troszeczkę o gazie galaktycznym. Jak pewnie wiecie, dysk naszej galaktyki wypełniony jest ośrodkiem międzygwiazdowym, takim gazikiem z pylikiem. I to się układa w różnego rodzaju chmury, ale tak naprawdę, żeby się zorientować, jak one są poukładane w przestrzeni, to wcale nie jest prosta sprawa. I no właśnie, czemu to nie jest prosta sprawa? No bo my jesteśmy w środku, my jesteśmy w środku tego dysku, gdzieś tam sobie w nim siedzimy i tak naprawdę, no po pierwsze, nie jest łatwo ocenić odległość do chmury w ogóle. Wyobraźcie sobie, że jest, nie wiem, warstwa chmur, wy jesteście w środku, macie tych baranków wokół siebie tam kilkaset i próbujecie stworzyć mapę tego wyłącznie na podstawie tego, co widzicie. No to nie jest wcale prosta sprawa. Jedne zasłaniają drugie. A jest to ważne, no chcielibyśmy wiedzieć, jak ta nasza galaktyka działa. I oni zrobili mapę. Twierdzą, że najdokładniejszą dotychczas pobliskich chmur gazu galaktycznego. Co im z tego wyszło? Wyszło im, no może od razu powiem, co wyszło. Teraz jeszcze wrócę do tego, jaką metodą. To wygląda tak, patrzcie. Patrzymy sobie na dysk galaktyczny, czyli to jest, tak wygląda Droga Mleczna na niebie mniej więcej. Szarością jest zaznaczona gęstość gazu i tu mamy na tym dysku, widzimy tu i ówdzie jakieś chmury, ale teraz każda z nich jest w innej odległości od nas. Czyli my to widzimy nałożone na taką płaszczyznę, tu, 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 tu one są, tu są te chmury gazu, ale ta może być bliżej, ta może być dalej, ta może być bliżej, ta może być dalej. W sumie nie do końca wiadomo, jak to kurczę zrobić. A co im z tego wyszło? Bardzo ciekawa rzecz. Te chmury się układają w taką falkę. W naszym pobliżu jest taka falka długości no kilku paru tysięcy parseków, czyli to jest taka no już w skali galaktycznej. Powiedzmy sobie tak, jeżeli nasza galaktyka ma, nie wiem, tak z dwadzieścia kiloparseków, to to ma dwa tysiące, to to jest, jakby dysk był tej wielkości, to to jest gdzieś tej wielkości taka, to się to układa, czyli mamy dysk i tu mamy taki umyk, taki, taki wężyk. No ciekawe, dlaczego by tam takie wężyki miały występować? Z metodą, jak jest z metodą, nie napisali bestie, nie napisali w tym artykule, jaką posłużyli się metodą. Dlaczego? Bo to się nazywa, moi kochani, slicing salami. Jakbyście się zastanawiali, jaką metodą się uzyskuje te wszystkie wskaźniki cytowania ilości artykułów, ha, robisz jedną rzecz, ale nie opisujesz tego w jednym artykule, tylko w pięciu. Więc oni tutaj donoszą w Nature, że wykryli tę falkę, ale piszą, no właściwie metoda, którą się posłużyliśmy, jest na tyle fajna, że opiszemy ją w zupełnie innym artykule. <laughs> Mogli to dać do suplementu, ale te basałyki postanowiły opublikować to w osobnym artykule, bo co, dwa artykuły, dwa razy więcej cytowań. No więc odwołują nas, a to te same osoby, patrzcie, jakiś tam Joao Alves, Catherine Zucker, a potem ten artykuł, do którego nas odwołują, o, Catherine Zucker, Joao Alves, to są ci sami ludzie, ale uh, uh, dwa artykuły.
I w tym artykule piszą, że tak właściwie to nasza metoda jest dokładnie taka sama jak w zupełnie innym artykule, nie naszym z dwa tysiące czternastego roku. Patrzcie, jakim musiałem być detektywem. Normalnie Herkules Poirot po prostu. No bo mówię, dobra, no zobaczymy, jaką metodą się posłużyli ci ludzie. I to jest ten artykuł z dwa tysiące czternastego roku. Ta ich metoda wcale nie jest taka nowatorska. Hmm, cwaniaczki. Na czym ta metoda polega? No sprytna, nie da się ukryć. Więc tak, bierzemy gwiazdy. Bierzemy gwiazdy w naszym otoczeniu i ustalamy do nich odległość bardzo, bardzo dokładnie. Lata sobie takie obserwatorium, nazywa się ono Gaia i mierzy położenia do bodajże jeden przecinek cztery miliarda gwiazd w naszym otoczeniu galaktycznym. Ponad miliard gwiazd normalnie metodą paralaksy, czyli powiedzmy sobie Gaia sobie lata razem z Ziemią wokół Słońca i z tego punktu patrzy, gdzie jest jakaś gwiazda wiosną, z tego punktu jesienią, gdzie jest jakaś gwiazda, porównuje ten kąt, normalnie ultra precyzyjnie zmierzona odległość. Mamy położenia do tych gwiazd bardzo dokładnie. I teraz światło z tych gwiazd trafia oczywiście na Ziemię, przy czym jeżeli to światło przechodzi przez gaz, przechodzi przez pył, rozprasza się na pyle, to ono troszeczkę czerwienieje. To się mówi, to jest takie poczerwienienie. Nie mylić z redshiftem, czyli takim po, po, poczerwienieniem wynikającym z odsuwania się. To jest poczerwienienie dlatego, że mamy światło tej gwiazdy i kiedy ono, ono jest rozpraszane na tym pyle, ale najmniej rozpraszane jest światło czerwone, więc to, co do nas dociera, jest troszeczkę bardziej czerwone. Więc co oni zrobili? Oni wzięli położenia tych milionów gwiazd w naszym otoczeniu i no, teraz mamy mapę tu, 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 tu i wyznaczyli ten stopień poczerwienienia tych gwiazd, który świadczy o tym, przez ile gazu, przez ile ośrodka międzygwiazdowego musiało to światło przejść do nas. I powstała w ten sposób taka mapa ilości ośrodka międzygwiazdowego. Oni na to nałożyli mapkę tych chmur międzygwiazdowych, voila. No więc te sprytne ludki po prostu posłużyły się tą metodą z dwa tysiące czternastego roku. No ale nic to, no. Wynik był, wynik był, wynik był. I co z tego wszystkiego wynika? No, pff, oni mówią, że wyszła im falka. Zresztą możecie się pobawić, jest taka bardzo... Tutaj to słabo wygląda, ale w materiałach dodatkowych online do tego artykułu jest takie coś, można się tym pobawić, jest taka wizualizacja trzy D. Wrzucę link do tego. Można sobie pojeździć, pooglądać, poprzesuwać, pooddalać się. Każda z tych chmur może zostać zidentyfikowana, która to, który to jest obłok. Mm, więc można to sobie pooglądać w trzy D w internecie. Zachęcam Was, żebyście się tym pobawili, bo dopiero wtedy widać, jak spektakularna to jest struktura. I właściwie to jest tyle. I oni zgłaszają, że ona jest, ale nie do końca wiadomo, jak mogła powstać. Kurczę, przecież to są... Dlaczego one miały być nanizane jak na taki sznurek? No więc oni tam na końcu proponują może... Znaczy, ogólnie wiemy, że dyski galaktyczne lubią się wyginać, one lubią falować. To nie jest sztywna struktura jak, wiecie, jak spodek, tak? Tylko to jest z gazu. To jest z gazu, więc to będzie tam sobie falowało, tam się różne jakieś niestabilności pojawiają, coś tam wybuchnie, jakieś fale przechodzą, jakiś szok powiedzmy sobie, więc parę tam możliwości jest, ale nie wiadomo. I to tygryski lubią najbardziej. Zostało odkryte coś, zaobserwowane, zmierzone bardzo dokładnie, tylko dlaczego są fale, dlaczego są takie ładne, regularne fale w naszej galaktyce? To jest pytanie na dzisiaj. A na koniec o bystrych trzmielach, o trzmielach, w których małych muszczkach kryją się no potężne, potężne możliwości poznawcze. Wiesz, to już troszeczkę wam o tych owadach opowiadałem. Są świetne. <laughs> Ale co, co te trzmiele potrafią? Trzmiele, jak się okazało, posiadają coś ala zmysł wspólny. Jest taka stara filozoficzna koncepcja, że wszystkie zmysły zbiegają się w takim jednym miejscu. Współczesna neurologia za bardzo nie, do, nie, nie mówi już tym językiem, ale tak to wygląda w klasycznej filozofii. Mamy sensus communis, wspólny zmysł, e, chyba też sensorium commune się na to mówiło, no w każdym razie o co chodzi. Macam coś sobie, macam, macam, macam i wytwarzam sobie pewnego typu obraz zmysłowy na podstawie zmysłu dotyku, co to mniej więcej jest. Otwieram oczy, to są inne dane informacje, mogę posłuchać, mogę powąchać, tak? I zbiegają się te wszystkie rzeczy w takim moim jednym wspólnym, no właśnie, no, tradycyjnie to byłby dodatkowy zmysł, polegający na, yy, znaczy polegający, którego funkcją jest stworzenie jednego obrazu, takiego międzyzmysłowego. I tak to wygląda klasycznie. Dzisiaj byśmy powiedzieli nieco inaczej, tak jak autorzy tego artykułu, że jest tu po prostu Modality Independent Internal Representation of Object, czyli niezależna od modalności, między nami mówiąc od zmysłu, wewnętrzna reprezentacja obiektu, a konkretnie kształtu obiektu, czyli no zresztą to tkwi w samej nazwie, czyli w, gdzieś w umyśle, powiedzmy w ten sposób, pojawia się reprezentacja obiektu, która może służyć różnym zmysłom i może zostać przetłumaczona. Więc jeżeli macie dzieci, to pewnie się bawiliście z nimi w ten sposób, że pokazujecie im kilka tam obiektów, wrzuca się je do worka, dziecko maca i zgaduje, który to jest z tych obiektów. To jest taki typowy, taka typowa zabawa, dzieci strasznie to lubią i to wcale nie jest łatwe. Jak się kiedyś bawiliście z dzieckiem takim dwu-, trzyletnim w tę zabawę, to, to zobaczycie, że to wcale nie jest takie proste. Zresztą nawet dorosły człowiek może mieć z tym problemy. Widzimy parę rzeczy, to trzeba pewnej specyficznej wyobraźni, żeby coś, czego jeszcze nie macałem nigdy, zrekonstruować te dane macaniowe na podstawie tego, co widziałem. I teraz okazuje się, że trzmiele to potrafią. Wykazane to zostało w tym oto artykule. Patrzcie, dwie strony. Nie trzeba dużo gadać, żeby zrobić porządny artykuł. Dwie strony i wszystko jasne. Co zostało zrobione?
Ym, ilustracje są takie sobie. Mogli tam dorzucić te parę tysięcy dolarów i dać nam kolorowe. Nic to. Mamy arenę ciemną, arenę jasną, do której wpuszczane są trzmiele. Jakby o co chodzi? Możecie sobie popatrzeć na obrazki, a i to, i to pokazuję to tak czy inaczej. Jest kilka możliwych wersji tego eksperymentu. Zaczniemy od wersji dotykowej, czyli trzmiele uczone są, gdzie jest pokarm na podstawie zmysłu dotyku. Jakie mają możliwości? Wpuszczane są na arenę całkowicie zaciemnioną, w której znajdują się małe kosteczki, gdzieś takie mniej więcej półtora na półtora centymetra, z wywierconymi na górze maleńkimi otworami i małe kule, mniej więcej tej samej wielkości, z tego samego materiału, z wywierconymi na górze maleńkimi otworkami. I wpuszcza się do nich kropelkę płynu. Albo jest to płyn słodki, tam był roztwór fruktozy, albo gorzki roztwór chininy. Ale zawsze jest to ten sam układ. Oni oczywiście mieszali te układy, ale przypuśćmy, że jest to taki układ, że w kosteczce jest słodkie, jest pokarm, one to sobie piją i są zadowolone, a w kulach zawsze jest gorzkie. Więc w wersji ciemnej jest tak. Trzmiele są trenowane, czyli wpuszczane wiele razy do tej areny, położenia tych kosteczek i kul są zmieniane, wszystko jest czyszczone, żeby nie zostawały ślady chemiczne. Jeżeli czujecie jakiś tam y, zew sceptycyzmu, czy oni przewidzieli coś tam, to zajrzyjcie do suplementu, bo w suplemencie oni bardzo ładnie pokazują, co wykluczyli. Ogólnie rzecz biorąc, trzmiele uczą się, że wchodzą po ciemku, nic nie widzą i wymacują kosteczkę i w kosteczce jest słodkie i potem wiedzą, żeby podchodzić tylko do kosteczki. I po jakimś czasie takie trzmiele, kiedy podchodzą, wymacują, że to jest kula, nawet nie podchodzą, żeby sprawdzić, czy będzie słodkie, bo już się nauczyły, że w kuli będzie gorzkie. Aha, tak wytrenowane trzmiele wsadza się do areny B. Arena B jest oświetlona. Wpuszczane są przy czym, aha, w arenie B jest jeszcze szyba. To troszeczkę widać na tej ilustracji tutaj. Czyli mamy szkło przeźroczyste, pod tym szkłem są te kosteczki i kulki porozstawiane w taki sposób, że można się do nich dostać, żeby to wypić, czyli są wywiercone maleńkie otworki w tym szkle, akurat takie, żeby ten aparat gębowy trzmiela tam się zmieścił, ale one nie są w stanie tego wymacać, bo chodzą po tym szkle, natomiast widzą te obiekty. I pytanie za sto punktów brzmi, czy taki trzmiel nauczony, że w kosteczkach jest słodkie, a w kulkach jest gorzkie, wypuszczony na tę arenę, kiedy zacznie się rozglądać, to czy wpadnie na to, żeby podchodzić tylko do kosteczek? Ha! Wpadnie. I oni to porównują z takimi naiwnymi trzmielami. To jest tutaj z prawej strony na tym wykresie pokazany naiwny trzmiel, taki, który nic nie wie, spędza mniej więcej połowę czasu z każdym z kształtów. I to działa w jedną i w drugą stronę. Czyli uczony po ciemku, wypuszczony do jasnej, albo uczony w jasnej, który nauczył się w widoku kosteczki, potem wypuszczony do tych kosteczek, które może tylko macać po ciemku. No, naiwny trzmiel pół na pół. Trzmiele wytrenowane, praktycznie rzecz biorąc, słuchajcie, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent czasu spędzanego tylko na tych właściwych. Pff, co za mądre trzmiele, słuchajcie, co za bystre stworzonka. Umieją, umieją to sobie, czyli jaki oni z tego wyciągają wniosek? Oni nie filozują za dużo. Oni dostarczają nam takiego surowego, mm, surowej informacji. Tak, wykazaliśmy, jeżeli się wam coś nie podoba, to do suplementu i dyskutować z suplementem, ale ogólnie wykazaliśmy, że nasze trzmiele mają zmysł wspólny, mają tę wewnętrzną reprezentację niezależną od modalności. No jak dla mnie bomba. Jak dla mnie to jest po prostu bomba. To jest sól tej ziemi. Zresztą no, tych badań na trzmielach i na innych owadach jest masa, bo to są naprawdę bystre stworzenia. A wiecie, co mnie najbardziej powala? Kurczę, takie zwierzę, taka głowa, taki móżdżek. I patrzcie, ile się tam potrafi zmieścić w takim, takim kawałeczku tkanki nerwowej. To jest naprawdę abstrakcyjne rozumowanie. Znaczy, no to nie jest rozumowanie, ja wiem, ja się źle tymi terminami posługuję, ale to jest no nieprawdopodobne, patrzcie takie. A ile takich malutkich kawałeczków tkanki nerwowej w takiej kopule się mieści? No nieprawdopodobne. Uwielbiam takie artykuły. Nic to, no dzięki. Yy, po, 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 po coż? Pozdrowienia i bawcie się zmysłami. Korzystajcie ze swojego zmysłu wspólnego, a ja się mm, odmeldowuję tutaj z smakiem kawy. Miłego dzionka.